Zobacz to. Widzisz to? O kurka, trochę rozlana. Ale bez tragedii. Prenapoje idą tu. A tu...
Meczu piłkarz miał zwłaszcza w kontekście takiego meczu z Sewillą, to mogło być o tyle, że Matias Almeida, czyli szkoleniowiec Los Nervionenses, to jest szkoleniowiec to zobaczyliśmy.
Patrz to, patrz. Nie wiem, czy ktoś to ogląda. Patrz. Jest burgerek. Zaraz będzie wyjmowany. A w reniferku jest kolka, sosik do frytek.
Zobaczyliśmy tak na takie wrażenie. To wszystko jakby się rozmyło, tego po prostu już nie ma. Dzisiaj człowiek odpala Real z takim znakiem, kiedy Mbappé, kiedy to po prostu wynika to z jakiejś frustracji, tego, że on w trakcie Barcelony, że ma
Dobra, najpierw trzeba ręce umyć. Idę stąd. Ze dwóch. No, frytki zakręcone w maku zawsze top. Oficjalnie, dzięki widzom, uzbieraliśmy trzydzieści tysięcy punktów kanałów na cel, na zamówienie drwala. Tak, widzowie się zrzucili. Drwal został zamówiony i ja nie miałem wyboru, jakiego drwala zamawiam. Widzowie wybrali w ankiecie. Była walka między chrzanem a żurawiną. Widzowie wybrali chrzan. Nigdy tego nie jadłem. Także to będzie testowane. Pierwszy raz drwal chrzanowy. Sprawdźmy to. Zamówiłem zwykłego, nie podwójnego. O, mi wystarczy. Zwyklaczek. Dobra, test. Nie ma tragedii. Spodziewałem się, że będzie dużo więcej chrzanu. A on jest tutaj tak na samym środku, jakby dziabnięty, maźnięty trochę. Ale tu jest jakby na samym środeczku, a na brzegach w ogóle nie wypływa. I muszę powiedzieć, że jak jadłem wieśmaka, to ten y, sos chrzanowy z wieśmaka, tak mi się wydaje, że to był chrzanowy, to on wypływał z niego, z całej, z każdej strony praktycznie. A tutaj w tym burgerze jest jakby na środku tylko. Na samym środku tego burgera jest taka duża, duża kropla. Nie jest złe. Nawet mi smakuje. Jest troszeczkę ostry. Może się podobać taki burgerek. Widzu zasponsorował. Zamówione. Skamu nie było. Pamiętaj, wbijaj na Kira cztery jeden cztery jeden cztery na Twitch.
do tej strefy ataku, ponieważ oni wszystko upadać na boisku i traci.
Oh, pojedzona kolacyjka.